Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z zabudowy basenowej. Jak widzicie, na razie przyszły basen, miejsce pod przyszły basen przerodziło się w piaskownicę, ale nawet dobrze. Słuchajcie, dzisiaj strasznie wieje, nie wiem jak mnie będzie słychać, ale mam nadzieję, że dobrze. Wytyczyłem od nowa linie i punkty, w których będę wykopywał dalej fundamenty. Rury mam zakupione. Najpierw wykopuję wszystkie otwory, dopiero będę je obsadzał. Chyba że na bieżąco. Nie wiem właśnie jak lepiej. Może na bieżąco. No tak, na bieżąco, bo dzisiaj zapowiadają deszcze i nie chcę, żeby mi tych miejsc po prostu deszcz zalał. Tak więc zrobimy, wykopujemy i od razu zasypujemy. Krótka aktualizacja. Ja wykopałem 3 otwory, dociąłem rury pod fundamenty, będę je teraz obsadzał. Nie będę Wam teraz pokazywał od nowa kopania, docinania czy czegokolwiek. Pokażę Wam tutaj na jednej czy dwóch rurach, jak to dalej poziomuję, bo tak jak mówiłem na poprzednim materiale, tam mamy jednolity jeden poziom. Tutaj teraz następne 6, 6, 6, 6, 6, albo zrobimy 4, 4. Tak, musimy zrobić 4, 4, więc te zrobimy w jednym poziomie. Te obniżymy znowu i tu będzie kolejny. Te 4 fundamenty będą znowu inny mieć poziom. Będziemy je regulować, skręcając konstrukcję i później poziomując na to kantówki. Dobra. Jeszcze przed samym ustawieniem nabiję szpilkę, żeby mieć to w linii, trzymać się. Nie tak jak poprzednio robiłem na oko, a na oko to wiecie jak się robi. I wychodzą esy floresy. Wiadomo, będzie miała kantówka podparcie, ale lepiej zrobić to ze sznurkiem. Wtedy mamy czego się trzymać. Bardzo dzisiaj wieje. Straszna pogoda. Ale mamy 2 dni, no wiadomo, niecałe. Dzisiaj piątek, który nawet 16 maja. Piątek 16 maja i jutro sobota. A więc ciągniemy, zobaczymy. Ale nie uda mi się na pewno jutro tego zabetonować. Fajnie by było, ale sądzę, że się nie uda. Bardzo bym chciał dzisiaj wszystko wykopać, ale czuję, że to jest nierealne. Dobra, zeprzemy na tamtym i teraz widać, gdzie ten fundament ma mniej więcej środek.
Poziomica do ubicia. I tu mamy środek. No widzicie, jest tak wykopane. Nie wiem, czy dam radę jeszcze to podebrać, żeby trochę się przesunąć, bo tam są już kamienie. Niestety mnie nie puszcza to. Spróbuję to wybrać jeszcze i może nam to w czymś pomoże. Bardziej się nie da. Musi to już tak zostać. Jeszcze chyba przyniosę jedną krótszą poziomicę. Chyba tak będzie mi wygodniej. Dobra. Łapiemy poziom od tamtej naszej rury, która już była wkopana uprzednio. Mamy poziom przerzucony na tą. Dobijamy. Co jest? Ej, Wasserwaga. O, o, o. I teraz ubijamy, pamiętając o poziomach, tak jak widzicie. Dosypujemy. To, czy nam się wsypie do środka, nieważne, można zawsze ręką wybrać. Tu jest około 60-70 cm w głąb. Nie kopię więcej. Według mnie jest to wystarczające. Tu nie jest sama ziemia, pod spodem jest gruz. A jeśli coś się stanie, to jeśli mi to po prostu mróz wysadzi, będę wiedział na przyszłość, że trzeba kopać na metr albo i więcej poniżej strefy przemarzania. Zostawiamy tak. I dzisiaj staram się jak najwięcej tych fundamentów zrobić. Mam nadzieję, że te na pewno zrobię tam do końca i zostanie nam tylko jedna opaska, tam wyznaczenie linii i tam też wąsko. Tu jest najszerszy pasek, jest ich najwięcej. Tutaj ma być ten docelowy podest taki do leżakowania. O. Kupiłem w Niemczech na aukcji coś takiego jak OLX, to jest Kleinanzeigen. Pompę z Bestwaya za 15 euro. Sprawną.
Będzie podgrzewana woda, ale nie mam jak jej sprawdzić tak już na 100%, bo wyskakuje błąd, no że po prostu nie ma przepływu wody, no bo sprawdzałem tylko na sucho, czy się włącza. Włącza się, ale wyskakuje automatycznie podczas włączenia, no że brak jest wody. Trzeba podpiąć najpierw filtr, przepuścić go wodą, podpiąć właśnie tą pompę, żeby to razem sparować i wtedy powinna się załączyć. Sprawdzimy. 15 euro, mówię, nie pieniądze, choćby nawet wziął to i jeśli byłaby niesprawna, coś gdzieś przypalone, żeby to ktoś sprawdził i ewentualnie naprawił. A jeśli nie, kupimy nową, 2 lata gwarancji, a po 2 latach zmienimy na coś mocniejszego, jeśli dalej będziemy mieć zajawkę na ten basen, ale sądzę, że tak, skoro już poczyniamy takie kroki w tym kierunku. Mówię właśnie tu o tej zabudowie. Nie bawiłbym się w to tylko na jeden sezon, no bo to by było bez sensu. Dobra, kontrola jeszcze jedna. Poziom zachowany. Czy tutaj mamy wszystko dobrze? Tak, w jednym i w drugim kierunku. Dobra, zostaje. Dogniatamy, później jeszcze to uzupełnię ziemią. I słuchajcie, robimy każdą jedną tak. Przykładamy się do tego, żeby później nam nie powychodziły jakieś niespodzianki. Dobra, ja obsadzam kolejne te dwie, nie będę wam już tego pokazywał, spotkamy się później, pokażę wam, gdzie jestem, na jakim etapie. No takie floresy, ale dobra jest. Wykopuję resztę tych fundamentów, ustawiam do poziomu i zobaczymy, jakie będziemy mieć dzisiaj czasy. Witajcie po paru godzinach. Ja już tutaj fundamenty mam wykopane, te pecki. Z tej strony i tutaj to już było. Wyznaczyłem kolejne linie. To znaczy tutaj, jak widzieliście, zabudowywuję to w kwadracie. W kwadracie to zabudowywuję, ale tutaj chciałem zrobić to w okręgu, więc wyznaczyłem kolejne linie wzdłuż tych naszych kantówek, wzdłuż tych naszych słupów. Jest tu jeszcze parę tych fundamentów do wykopania, bo jeden muszę wykopać względem naszego słupa, a drugiego po środku. Będę dokręcał się do belek, bo od słupa do słupa też będę musiał to wszystko poskręcać, więc będę dokręcał jeszcze tutaj jedną poprzeczkę, żeby to później uzupełnić tymi deskami, które mam, bo mam je 130 cm są długie. Nie mam dłuższych, nie będę dokupował i Postanowiłem, że po prostu wykopię więcej tych fundamentów. Tutaj mam linię tak samo wyznaczoną. Tutaj po długości muszę to teraz wykopać. I widzimy się w dalszej części materiału. Jak już będę miał to pewnie wykopane. Myślę, że dzisiaj to powinienem zrobić, a jutro może udałoby się to zabetonować. Zobaczymy. Ok, tak jak widzicie, robię tutaj z tych fundamentów teraz ten łuk w okręgu. Trzymam się wymiarami od kantówki. Od kantówki ten sam wymiar. Tutaj przenoszę wasserwagą, poziomicą i tutaj tak samo łapię te same wymiary i wychodzi mi ładny łuk względem moich oczywiście ustawionych w pionie słupów. I tu mamy kolejny. Wydaje mi się, że dzisiaj to skończę, ewentualnie jutro rano. I jutro będziemy rozrabiać beton. Pozalewamy to betonem, żeby to stężało do następnego razu. I będziemy mogli w końcu przechodzić do konstrukcji. Co, Oluś? Czemu? To nie siedź na tej ziemi. I ustawiamy wszystko. Obsypuję wstępnie ziemią. O, i jeszcze raz kontroluję poziomy. Trzeba delikatnie przesunąć i podnieść. Teraz mamy idealny poziom. Dosypuję dalej ziemi, bo jest dobrze. Głębokość to różnie, 60, 70, zależy jak mi się udaje wykopać. Czasem nawet 50, ale trudno. Tam trafiłem właśnie, jest 50 wkopane, bo jest fundament betonowy pod spodem, więc nie będę go kuł. Zagęszczam dookoła i kontroluję po raz kolejny. Delikatnie do góry.
Tyle masz to tak. Tyle nie masz to tak. Tyle nie masz to tak. Tyle nie masz to tak.
Ok, wasserwaga dolega, poziomica dolega
Tyle masz to nie.
w każdych czterech punktach. I mamy ok. Dosypujemy dalej, zagęszczamy.
Jeszcze raz kontrola. Ok. I tak. Też ok. Dosypujemy z górką, tego i tak tu nie będzie widać. I mamy kolejne zrobioną peckę.
A Marcelina źle to poszła.
Deszcz mnie zgonił niestety. Będę zmuszony jutro to dokończyć. Ale łuk mamy dotąd gotowy. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć otworów i będziemy mieć fundamenty przygotowane pod wylanie. A więc widzimy się jutro. I witajcie dnia kolejnego. Nie przestraszcie się tego bałaganu, ale staram się zrobić to jak najszybciej. Zostało mi dzisiaj jeszcze raz, dwa, trzy, cztery tutaj pośrednio. Nie, trzy. Tak, tutaj pośrednio też muszę wiedzieć. 4 i 5. 5 otworów do wykopania i ustawienia rur. Dochodzi mi godzina 8, ja wstałem dzisiaj o godzinie 6. I wiem, że dzisiaj chyba nie będę na siłę starał się zalać tego betonu, bo za tydzień też przyjeżdżam, co prawda tylko na piątek, ale samo zalanie nie zajmie mi jakoś długo czasu i myślę, że zrobiłbym to właśnie za tydzień. A dzisiaj wykopię to do końca, ustawię, będę miał je już gotowe pod zalewanie, ewentualnie tylko przed samym już zalaniem jeszcze wybrać po prostu tą ziemię, gdzieś może się nasypało albo gdzieś chłopcy podorzucali z dziećmi, jak się tutaj bawili. Tak, taki jest plan, więc dzisiaj betonu nie będzie. Zajmę się dokręcaniem też, na ile czas mi dzisiaj pozwoli, desek. Reszty desek, bo jak możecie zauważyć, już jest za dużo tego gruzu i kamienia. Boję się, że pozrywa mi tą folię, a szkoda by było. Tak, więc postanowiłem, że będę dokręcał dzisiaj jeszcze deski, jak zdążę. Pomaluję dysperbitem, żeby to wyschło. Co prawda pogoda jest niezbyt zadowalająca. Zapowiadają opady deszczu. No zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy. Nie marudzimy, działamy. Tak więc jeszcze tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć otworów. Ustawiam rury. Będę miał to już zakończone. Fundamenty. Bardzo dobrze, bo już naprawdę zaczyna mnie to drażnić, to kopanie w tych gruzach, w tych kamieniach. Zobaczcie, ile cegieł, ile pustaków, ile wszystkiego. Bez młotowiertarki się by nie obeszło. Samym rydlem nie jestem w stanie tego wykopać. No ale dobra, nic, jadę dalej. Jak już skończę, będę zaczynał deski, to się łączę z wami.
Dobra, etap fundamentów, znaczy fundamentów, przygotowania pod wylewanie fundamentów mamy już zakończony. Wszystko wykopane, tak jak widzicie tutaj w tym półłuku. Będzie to dobrze skręcone, nawet fajnie to wygląda. Tutaj w linii prostej, tam zakończenie i tutaj ten podest, o którym mówiłem, po prostu szersze. Nie wiem dokładnie, ile tutaj jest, jak będziemy już zabudowywać, to wam to wszystko zmierzę. I tam tak samo, tu idzie wszystko w kwadrat. I tak to się prezentuje w tej chwili. I zaczynamy docinanie desek. Docinanie desek dookoła naszej zabudowy. Przygotowałem sobie tutaj jakieś deski, więc będziemy je mierzyć na bieżąco i docinać. Kolejnym etapem, tak jak mówiłem, będzie docinanie desek. Pilarka Bosch. Bez problemu tnie podwójnie deski. Ma wystarczająco mocy. A ja przy tym czasie zaoszczędzę trochę czasu. Dobra, docinam deski. Widzimy się podczas dokręcania.
I tak jak mówiłem, deski docięte. Bierzemy się za dokręcanie. A więc zakrętarka yato, ja jej używam. Ostatnio się popsuła, po prostu przestała działać. Ale wysłałem w ramach gwarancji, przyszła naprawiona. Tak więc nie ma problemu, już działa. Bierzemy deski, oczywiście ja to nazywam, że to są szroty z niemieckiego, no bo to są szroty, ale do tego nie potrzebuję mieć nowych desek. To jest tylko w celu zabezpieczenia przed osuwającą się właśnie ziemią, przed jakimiś, nie wiem, myszami czy czymkolwiek. Wiadomo, w desce tak samo one wygryzą dziurę w jakimś czasie, ale na jakiś czas będzie na pewno spokój. Wkręty i dokręcamy po kolei te deski. Tutaj jest troszkę ciasno. Jak widzicie, jak możecie zauważyć, te deski pękają też, więc musimy brać to też pod uwagę. Ale z tej strony jest dość zdrowa. Wezmę dłuższe wkręty tu, żeby ją dociągnąć, bo jest zwichrowana. Ucieka. Na lewą rękę teraz. Dobra, po dwa wkręty wystarczy spokojnie. Kolejna decha, ta trochę lepsza, powiedzmy. Więc krótsze wkręty z tej strony i skręcamy. Tu dwa dłuższe, z racji tego, że jakaś ta deska jest grubsza.
I dokręcam tak po kolei na wysokość tą, co teraz tutaj mam, i będę docinał dechy dalej. I zobaczcie, zabudowa basenowa nabiera wyglądu. Tyle udało mi się na razie dociąć. Nie docinam więcej ich wyżej, bo ciężko mi będzie sięgnąć od tamtej strony, żeby zamalować dysperbitem. Zamaluję teraz i później będę dokręcał dalej. Wywijam folię tak jak uprzednio na innym filmie i to już będzie zabezpieczone. Dysperbit rozrobiony. Tutaj sięgnę chyba od tej strony nawet, będzie mi wygodniej, żeby to przemalować. Zapowiadali dzisiaj cały dzień deszcz, ale jednak pogoda wytrzymuje i nawet dobrze cieszę się, bo sporo się udało podrobić. Następnym zjazdem zalewam beton. Zalewam beton i co dalej? I co dalej? Muszę zamówić jakiś impregnat do drzewa. Nie wiem, na co postawię. Pewnie mnie cena przekona do tego. Czy jakiś Widaron, czy Sadolin, nie wiem jeszcze.
Tak.
Co tam, synek?
Mogę ci położyć, jak będzie ci potrzebne?
Oczywiście. Idziesz coś innego działać?
Tak, ale z młotkiem.
Oj, ostrożnie.
Po co?
Żeby z młotkiem nie było jakiejś niespodzianki.
No, to palec będzie wibrował.
Właśnie.
No.
Tak więc, prawda. Więc będę musiał zamówić ten impregnat do drzewa. Będziemy impregnować kantówki. Kantówek nie będę czyścił. I już na beton będziemy kręcić naszą drewnianą konstrukcję. No, następnym razem tego nie zrobię, bo jak zaleję beton, to od razu się nie będzie dało. Ale można przygotowywać, można je malować po zabetonowaniu. A przy następnej okazji będziemy kręcić. Jeszcze muszę przemyśleć sprawę, czy do tych fundamentów dawać szpilki i wtedy skręcać kantówki, czy bezpośrednio kołkami. Szpilka lepiej by trzymała. Temat jeszcze do przemyślenia. Parę szpilek kupić nie koszt. Mogłoby to być lepsze rozwiązanie, tylko że jest problem w tym, że te wszystkie fundamenty, te co tutaj się starałem, są ok, spoko. Tutaj tak samo można, ale gdzieś tutaj w tej linii nie jest to w linii wyznaczone i ciężko będzie utrafić tą szpilką, żeby był środek kantówki. A zobaczę. Kołki też będą trzymać.
Tak ktoś jechał.
No dobrze, no może przecież ktoś jechać. Dobra. Ja maluję, zaciągam z dwóch stron i widzimy się przy rozkładaniu folii. Dobra, na dzisiaj koniec. Tyle udało mi się dzisiaj zrobić. Podokręcałem deski, zaciągnąłem je tym dysperbitem i niestety mam wyjazd, więc kończymy. Bądźcie ze mną. W przyszłym odcinku zalewamy wszystkie fundamenty betonem, już docelowym, i będziemy dokładać jeszcze deski, będziemy dalej malować, rozciągniemy folię już na gotową. Mam nadzieję, że przyszłym razem już dociągnę deski do wymaganego wymiaru i zalejemy betonem. To będzie plan na przyszły raz. No nic, teraz będą już odcinki z czegoś innego, nie cały czas tylko kopanie i przykręcanie desek, a więc zalewamy beton następnym razem i będziemy kręcić konstrukcję już docelową. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!